Dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówili sobie o temacie pod tytułem Jadwiga i Jagiełło, czyli Unia Polsko-Litewska. I będzie tu troszkę dziwactw, o których powinniście wiedzieć. Oglądamy. Z tematów poprzednich, a dokładniej to z tematu Polska Kazimierza Wielkiego, dowiedzieliście się, że owy Kazimierz umiera bezpotomnie w 1370 roku i jest on ostatnim z dynastii Piastów. Także czeka nas zmiana dynastii, czyli rodu panującego. Kazimierz rządził w bardzo specyficzny sposób, ponieważ rządził on pokojowo, o czym mówiłem na lekcjach poprzednich, i zawierał on takie dziwne umowy z różnymi władcami, że na wypadek bezpotomnej śmierci jednego bądź drugiego władcy, to ten kolejny, czyli ten pierwszy bądź drugi, przejmuje władzę w tym państwie, w którym właśnie nie ma króla. Oczywiście zmarł on bezpotomnie. W ten sposób Kazimierz przyłączył do Polski m.in. tereny dzisiejszej Ukrainy, czyli Ruś Halicką. Ale sam zawarł podobny sojusz, układ z królem węgierskim, ówczesnym królem węgierskim, czyli Karolem Robertem, że jeżeli Kazimierz umrze bezpotomnie, to syn Karola Roberta, Ludwik, przejmuje władzę w Polsce. Natomiast jeżeli Ludwik umarłby wcześniej przed Kazimierzem i również bezpotomnie, to Kazimierz przejmuje władzę na Węgrzech. No ale różnica była taka, że Ludwik wtedy miał kilka lat, a Kazimierz był już królem Polski, był już dorosłym mężczyzną, więc teoretycznie on powinien umrzeć wcześniej i tak też się stało. Umiera w roku 1370. Więc władzę w Polsce przejmuje już wtedy król pełnoletni na Węgrzech, czyli Ludwik Andegaweński. Andegawenowie to jest dynastia, która do nas przychodzi, ale w Polsce nazywana jest też na przykład dynastią węgierską, jako Ludwik Węgierski. Ale my trzymajmy się tego, że są to Andegawenowie. Ważna informacja jest taka, że Ludwik rządził przez 12 lat. Umiera w roku 1382 i uwaga, tu będzie pierwsza ciekawostka, a później pierwsze dziwactwo. Pierwszą ciekawostką jest to, że nie miał syna, miał za to trzy córki. Dwie z nich, te najstarsze, już były zaręczone. A zerwanie zaręczyn w średniowieczu no, jest dosyć drogie, jeżeli one są już niemalże pełnoletnie, czyli mają po kilkanaście lat. Więc one odpadają. I zostaje nam ta jedna najmłodsza. Jest to Jadwiga. I dziwactwem pierwszym będzie to, że ona w momencie, kiedy obejmuje tron Polski, uwaga, ma prawie tyle lat co wy, albo dokładnie tyle lat co wy, czyli 10. No i zostaje, uwaga, królem Polski. I to jest kolejne dziwactwo. Czyli dziewczynka dziesięcioletnia zostaje władcą Polski, ale z tytułem Króla Polski. Pamiętamy, bo jest to dosyć istotna informacja i przez co przechodzi też do historii jako jedna z najsłynniejszych władczyń w Polsce. A będzie jeszcze jedna kobieta król i to będzie Anna Jagiellonka, ale o niej troszkę później będziemy sobie jeszcze mówili. Przynajmniej o tym wspomnę. Jak nie zapomnę. Tak, nie czuję jak rymuję.
W każdym razie Jadwiga będzie, no, panienką, tak? Bo zaręczyny będą zerwane, ona ma 10 lat, więc było to najtańszym kosztem dla polskiej szlachty. No i zostając królem Polski, nie ma jeszcze wybranego męża. A na tym polskiej szlachcie, czyli rycerstwo, tak na marginesie, już przestało walczyć, nie chciało im się walczyć, miało ogromne ziemie, które otrzymało od swoich władców, więc woleli tymi ziemiami zarządzać, mieć z tego dosyć duży przychód, czyli finansowo byli dobrze usytuowani i nie chcieli ryzykować tego, że zginą na polu walki. Więc wtedy rycerstwo zmienia się w szlachtę. Szlachta będzie rządzić w Polsce, tak na dobrą sprawę, bo będzie otrzymywać od polskich władców takie specjalne przywileje, ale o tym mówić nie będę, bo to będzie Was w piątej klasie, pod koniec piątej klasy troszeczkę gnębić, więc nie będę spoilerował, że to coś złego. Fajne, ale na to musicie poczekać. No i do czego zmierzam? Do tego, że szlachta polska postanowiła, że wybierze Jadwidze męża, czyli tak naprawdę swojego własnego króla, bo wtedy Jadwiga będzie królową. I uwaga, będzie kolejne dziwactwo. No bo dziwactwem można, a właściwie należy nazwać. Wtedy to było zupełnie normalne, żeby była jasność. Ale zanim do tego dziwactwa przejdę, chciałbym, żebyście sobie przypomnieli, jak mówiłem o tym, że w średniowieczu to nie ma czasu ani miejsca na miłość, jeżeli chodzi o rody panujące. Tam są małżeństwa dynastyczne. Więc już powinniście wiedzieć, do czego zmierzam. Po 2 latach rządów Jadwigi jako króla Polski dochodzi do wybrania jej kandydata na męża. No nie byłoby w tym nic dziwnego, jakby nie fakt, że ona w momencie ślubu będzie mieć lat 12, czyli 2 lata minęły, no 10 plus 2, 12, no to jest proste, ale ówczesny jej kandydat i wielki książę litewski, który na Litwie nosi imię Jagiełło, tak, Jagiełło, on jest na naszych banknotach, jak sobie tak popatrzycie, to może go odnajdziecie na przykład na 100-złotowym banknocie. Ale owy Jagiełło urodził się tak mniej więcej około 1352 roku. Mamy 1385 i to będzie ta unia. Czyli po krótkiej i szybkiej matematyce wychodzi nam tak mniej więcej, że ma ponad 30 lat. Tak dokładnie jakbyśmy ustalili, że 1352 rok jest on urodzony, to ma 35 lat w momencie Unii w Krewie, bo do niej powoli będziemy zmierzać. Ona 12, on 35. No nie jest dziwactwem? Oczywiście, że jest. Więc zmierzamy do dalszej części tematu. Dlaczego wybrali właśnie Jagiełłę? Dlatego, że Jagiełło był wielkim księciem litewskim i podobnie jak Polska, Litwa czuła bardzo duże zagrożenie ze strony Krzyżaków. I tu muszę zrobić wstawkę, kim ci Krzyżacy byli, bo przecież nawet o nich wspomniałem przy okazji Kazimierza, że podpisał z nimi pokój. Także do rzeczy. Zakon krzyżacki, czyli Krzyżacy, powstaje w XII wieku. On ma inną nazwę, taką pełną, ale nie będziemy o niej teraz mówili. Możecie sobie googlować albo poczekać do klasy piątej. W każdym razie oni byli bardzo charakterystyczni, bo mieli najczęściej białą szatę z czarnym krzyżem.
To byli Krzyżacy. To był zakon, który powstaje w XII wieku w Jerozolimie, czyli w Ziemi Świętej. Było coś takiego jak wyprawy krzyżowe i oni tam powstają. Następnie te ziemię opuszczają, trafiają na ziemie europejskie do Wenecji, skąd zostają wygnani, później na Węgry, skąd zostają wygnani. I los się do nich uśmiechnął, a właściwie to polski książę podczas rozbicia, o którym wspomniałem na lekcji poprzedniej, czyli Konrad Mazowiecki. On miał duży problem z Prusami. Prusowie to są ci, którzy zabili świętego Wojciecha. I oni atakowali jego ziemię, czyli Mazowsze. Dlatego Konrad Mazowiecki, taka ksywa, przydomek. I zaprosił on Krzyżaków, żeby pomogli mu w tym, żeby tych Prusów pokonać, po czym mieli opuścić nasze ziemię. No ale nie, tak łatwo nie będzie. Oni podrobili dokumenty, osiedlili się na ziemiach, które podbili i sami stanowili dla nas po kilkuset latach bardzo duży problem. I ten problem trzeba było rozwiązać. I Polacy, polska szlachta widziała to tak, że po Unii Polsko-Litewskiej będziemy razem z Litwinami mogli zawalczyć z tymi Krzyżakami. No i oczywiście celem byłoby ich pokonanie. Idziemy więc do tej Unii w Krewie. Unia. Pojęcie Unii, zresztą widzimy, możemy zapisać, to jest tak jakby związek dwóch lub więcej państw. Dzisiaj słyszeliście pewnie nieraz o Unii Europejskiej. To też jest związek wielu państw, które mają jakiś wspólny cel. Celem Unii Polsko-Litewskiej wtedy, w 1385 roku, było pokonanie Krzyżaków. No ale na tym układzie, który nazwano Unią w Krewie, dokonano pewnych problematycznych jak dotąd zmian. Jagiełło to jest imię naszego późniejszego króla, ale on jest poganinem. Krzyżacy chcieli ich ochrzcić, więc Jagiełło postanowił, że przyjmie chrzest od Polski. Nie przypomina wam to sytuacji z Mieszkiem, który przyjął chrzest od Czech? Powinno się to kojarzyć. Więc mamy ustalenia na Unii w Krewie takie, że Jagiełło wraz ze swoim dworem przyjmuje chrzest, następnie będzie chciał ochrzcić całą Litwę. Później musi wziąć ślub z Jadwigą, a następnie będzie koronowany na króla Polski. Podczas owego chrztu jego takim, no wiemy, że na chrzcie mamy matkę chrzestną, ojca chrzestnego, więc jego ojcem chrzestnym był wtedy Władysław Opolski, no, który pochodził z ziemi opolskiej. No. I jego imię, tego Władysława, Jagiełło przyjmuje sobie jako swoje imię chrześcijańskie. Od tego momentu mówimy na niego Władysław Jagiełło. To jest bardzo istotna kwestia, ponieważ w tym momencie rozpoczyna on, jako że Jagiełło staje się nazwiskiem w Polsce, nową dynastię. Dynastię Jagiellonów. I ci Jagiellonowie będą rządzić aż do 1572 roku. I teraz idziemy sobie do tego, co lubimy najbardziej, czyli do przyczyn i skutków wydarzenia, jakim była Unia w Krewie w roku 1385. Ja już to poniekąd mówiłem, więc tylko powtórzymy, żebyście to po prostu mogli zobaczyć. Ale do rzeczy. Przyczyny Unii w Krewie są następujące. Przede wszystkim to, że Polska, strona polska, szukała męża dla Jadwigi i króla Polski. Znalazła Jagiełłę.
Drugą przyczyną jest to, że było zagrożenie ze strony Krzyżaków. I trzecią przyczyną jest to, że Jagiełło wyraził chęć przyjęcia chrztu. W sposób pokojowy oczywiście. Do skutków idziemy. Skutki. No to chrzest Litwy, ślub Jadwigi i Jagiełły, koronacja Jagiełły na króla Polski. No i wspólna walka Polski i Litwy z Krzyżakami. Proste, nie? No, powiedzcie, że tak. No dobra. Nie wiem, czy proste, ale mam taką nadzieję przynajmniej. I na tej nadziei lekcję sobie zakończymy. Dziękuję i do zobaczenia i do usłyszenia na lekcjach kolejnych.